Druga edycja Pimp My P C na kanale Morele T V. Jesteśmy już z chłopakami na miejscu, ale zanim przedstawimy wam zwycięzcę, to chcielibyśmy wam pokazać jego zgłoszenie, a także cofniemy się w czasie i pokażemy wam, jakiego peceta dla niego zbudowaliśmy. Lecimy!
Zwycięzca tegorocznej edycji zmajstrował coś niesamowitego. Jego obecne stanowisko, nazwane za współczesnymi trendami kulinarnymi Craft Gaming Setup, to tworzony ponad sześć lat sim racingowy rig, który poza komputerem i monitorem składa się w dużej mierze z wnętrza prawdziwego auta. Jest fotel, kierownica z całą deską rozdzielczą, lewarek zmiany biegów, no po prostu bajka. A do tego komputer postawiony jest na drewnianym testbenchu imitującym stare desktopowe obudowy. Jeśli to nie jest kreatywne podejście do gamingu, to nie wiem co jest. Już same zdjęcia mocno nas wszystkich zachwyciły, a do tego dostaliśmy bardzo fajny, szczegółowy opis, no i komputer oparty o Ryzena pięć pięć tysięcy sześćset i G T X dziesięć tysięcy siedemdziesiąt również nadawał się do wymiany. Mimo że świetnych zgłoszeń było sporo, jednogłośnie stwierdziliśmy, że to jest nasz tegoroczny zwycięzca i myślę, że jak za chwilę zobaczycie to wszystko razem z nami, przyznacie nam rację.
Obecne stanowisko, jak Kamil mówi, jest super, ale w Pimp My P C chodzi o to, żeby jeszcze je dodatkowo wzmocnić. Bierzmy się zatem za budowę peceta dla naszego zwycięzcy. Ty dobierałeś części?
No wspólnie dobieraliśmy części.
Wspólnie? <laughs> No ciekawe, ciekawe. Temacik jest taki, że mamy fajną na przykład kartę, tylko że jest czarna, a reszta rzeczy są białe.
No niestety, no będzie taka panda, no co zrobić, nie?
Ale pandy są fajne, wszyscy lubią pandy.
Wszyscy kochają pandy. Jakbyś składał komputer dla siebie teraz, to jaki byś wybrał procesor?
Mhm. dziewięć osiemset X trzy D.
Dlaczego nie dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D?
Bo nie chciałbym y, bawić się z parkowaniem rdzeni i y, Xbox Game Barem i y, żeby mi pół procesora wyłączało, jak gramy w gry.
Myślałem, że powie, <laughs> że weźmie Ryzena dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D, no ale niestety, ma trochę racji. Ty, drogi zwycięzco naszego konkursu, będziesz musiał się bawić z parkowaniem rdzeni, natomiast w tym momencie działa to już na tyle dobrze, że jak instalujesz tę platformę, od początku wszystko jest na tym procesorze, to powinno działać od strzała. Pewnie są jeszcze sytuacje, gdzie nie działa, no ale to nie będzie nasze zmartwienie. <laughs>
Nie, a tak po prawdzie, no to nie wiedzieliśmy, kto wygra dany komputer, więc gdyby akurat wygrał ktoś, kto potrzebuje na przykład więcej rdzeni do kompilowania programów, do, nie wiem, montowania filmów, do czegokolwiek, to akurat te więcej rdzeni się przydaje i przeszkadzać nie będzie, a wyniki są bardzo podobne jak na dziewięć osiemset X trzy D, więc myślę, że nasz zwycięzca będzie zadowolony.
To ja ci, Łukasz, otworzę socket i sprawdzę, czy nie jest pogięty.
Świetnie.
Nie jest. W ogóle nigdy tego nie robię, tak naprawdę. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby coś było pogięte.
Dobra, trójkąt mamy tam, no to trójkąt do trójkąta.
Pyk, elegancko. Co ty tam za RAM wybrałeś, Kamil?
No wybrałem D D R pięć Kingston Fury Beast z R G B.
Ile to masz te taktowanie?
sześć tysięcy megatransferów, C L trzydzieści, no taki standard.
C L trzydzieści, hmm,
Można już wziąć te C L dwadzieścia osiem, ale to nie robi jakiejś wielkiej różnicy.
sześćdziesiąt cztery gigabajty.
I pamięci są jeszcze białe, także na, na razie się trzymamy tej kolorystyki naszej.
<laughs> Dobrze. Ja włożę drugi moduł i ten pewnie będzie źle działał. O, widzisz?
<laughs> Fajna płyta w ogóle. To jest X osiemset siedemdziesiąt E Aorus Pro Ice.
Pro I. To rozumiem, że temperatury też będą lodowate, czyli świetne dla procesora. Mamy dysk. Kamil tutaj wziął nam dziewięć tysięcy sto Pro od Samsunga, czyli już dysk na P C I Express pięć zero, tak wnioskuję po transferach rzędu piętnaście gigabajtów na sekundę, słuchajcie. cztery terabajty. Dobrze, że też mamy taki mega radiator na płycie, bo czuję, że się będzie mega grzał.
trzy. A gdzie zamontujemy Windowsa?
Otwórz Windows, żeby zrobić przeciąg.
Tu będzie pasował chyba.
<laughs> Jakby ktoś miał wątpliwości, to to są domowe okna. Świetnie odkręcasz tutaj te mocowania, Kamil.
Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, czy potrzebnie, czy przypadkiem Be Quiet nie korzysta z tych? Chyba nie, nie? Oni mają te swoje stelażyki takie.
To jest jeden z tych gości, który mówi nie, nie, nie czytam instrukcji.
Nie, nie. Ale to jest wszystko dla nauki. Patrz, nie trzeba tutaj w ogóle brać pod uwagę instrukcji, bo jest napisane tutaj wszystko. Upper, lower, C P U, C P U, tylko nie wiem w sumie, czy osiem czy zero.
No właśnie, no właśnie, no, no i co? No daj tą instrukcję, no. No daj tą instrukcję.
Nie no, co ty. Patrz, ja myślę, że tak trzeba, to wtedy będzie offset.
Nie.
Ale żeby nie było, ja tego nie czytam.
Umieść cztery nakrętki dystansowe A M D na gwintach backplate z przodu. Wybierz pozycję zero, aby uzyskać maksymalną kompaktność. Obudowa fajna, podoba mi się.
To jest Light Base, słuchajcie, sześćset L X i to jest w ogóle obudowa o tyle specyficzna, nie wiem jaką to miałoby mieć funkcjonalność, ale jest o tyle specyficzna, że ona ma nóżki nawet tutaj, można ją sobie tak postawić.
Tak.
Te nóżki, tak, można też na odwrót.
I można też na odwrót.
Te nóżki można sobie przełożyć, tak jak Łukasz mówi, tutaj na górę i w ogóle ludzie też widziałem, że robią jakieś śmieszne, drukują jakieś rzeczy i tam dają jakieś stopy albo coś takiego.
<laughs> Tak było.
To jest <laughs> trochę, trochę... No dobra, no to pakujemy tutaj y, obudowę, znaczy y, płytę główną.
<laughs> Tak.
Ej, o kurwa.
<laughs> Coś ty zrobił.
Drugi raz. Mhm.
Dzisiaj nie mogę z nim budować.
Widzisz, tutaj to normalnie tak pracuje materiał tutaj, nie? To jest wszystko pod kontrolą. Czy tracisz czas na czytanie instrukcji jakby, no zobacz. Ja już wiem, że nie ma innych, bierę, bierę te.
Urwę ci kółko, przysięgam, nie? Tu masz Psu and Mod Herboard, trzynaście śrubek.
No więc ja już mam gotowe, no patrz, no widzisz.
Elektrownia tysiąc watów od Be Quiet to jest Power Zone dwa, w pełni modularna naturalnie. Powpinałem ci kabelki ładnie.
Danke, danke, ja. Ja, ja.
A chytniesz mi to tam?
Chytnie.
Chłodziwo potrzebujemy zamontować tutaj na górze. Dobra, mamy śrubeczki, musimy przykręcić.
Chcesz sprawdzić w instrukcji, które tu, tu, tutaj użyć, czy możemy bez instrukcji?
Bip, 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 zamykam.
Dobra, tamte są twoje.
No, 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 dobra, teraz to już ja muszę podokręcać.
Zdjęte, żeby nie było.
O, widzicie, po to są dwie osoby potrzebne.
Się, może się idealnie rozsmarować pasta teraz.
Tak, to jest R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt w wydaniu od Gigabyte'a, piękna wersja z Aorusem, to jest ta z wyświetlaczem, słuchajcie, więc wypas pełną gębą. Kurczę, ale ta karta jest ogromna, stary, patrz, ona, no może nie, że ledwo wchodzi do tej obudowy, ale znaczącą część jej zajmuje, no nie?
Jest mega ciężko.
No musisz wkliknąć, ale tak, żeby było porządnie, wiesz?
Kątownika, uwaga.
Tak prezentuje się finalnie poskładany komputer. Myślę, że wyszedł bardzo fajnie i rzeczywiście cieszy oko. A co chyba nawet ważniejsze, mamy nadzieję, że cieszyć będzie także naszego zwycięzcę, którego poznacie już lada moment.
W tym momencie chcielibyśmy podziękować jeszcze sponsorom tej edycji Pimp My P C, firmom Genesis, Samsung, Be Quiet, Logitech, Kingston Fury i Aorus. Bez Was ta akcja by się nie udała. Słuchajcie, jesteśmy. Przejechaliśmy po czterysta kilometrów ponad. Każdy. Oni co prawda razem, ja osobno, sam, smutno, ale był uśmiech gdzieś tutaj w głowie, bo przyjechaliśmy dzisiaj odpimpować Marcinowi stanowisko.
Cześć, jestem Marcin
I się cieszę z wygranej.
i się cieszę z wygranej.
Tak poważnie to Marcinowi musicie dać chwilę, wiecie, to jest jego pierwszy raz przed kamerą, to też wymaga odwagi, tak więc propsy dla Marcina za odwagę, że się zdecydował. I co, przejdziemy? Pokażesz nam swoje stanowisko?
Nie, pewnie tak tylko dodam. Co innego nagrywać samemu na YouTube'a i wrzucić, a co innego mieć przed sobą kamerę i fajnych chłopaków z ekipy Morele T V.
Fajne chłopaki, on coś tutaj cukruje. Już wygrałeś, o co chodzi?
Nie, nie, nie cukruję, nie, nie, nie.
Dobra, to ja zrobię tour po dwóch najfajniejszych moim zdaniem rzeczach w tym pokoju, czyli popatrzcie po pierwsze tutaj na ten komputer. To po prostu skradło moje serce. Jak ja to zobaczyłem w zgłoszeniu, to od razu powiedziałem, że mamy do czynienia z Majsterkowiczem, Zajewkowiczem, a po drugie, bo moje serce trudno skraść, ale drukarka trzy D. Czy to jest jeszcze taka bardziej ala samoróbka?
Oryginalnie to był Ender trójeczka, ale jest w tej chwili w trakcie modyfikacji. Ja już ją kupiłem zmodyfikowaną i jeszcze dodatkowo ją modyfikuję. Niestety uszkodziła się główna głowica grzejna.
A, no to jedna ta jedyna rzecz do ogarnięcia.
Niestety najważniejsza rzecz padła.
Ja chciałem w ogóle powiedzieć, że ja bardzo doceniam takie symulatory. Ja widziałem, Marcin, że ty robiłeś takie tutoriale z Arduino, jak ogarnąć zegary. I wiesz, że jest bardzo możliwe, że mój kuzyn korzystał z twojego poradnika, bo robił z E trzydzieści sześć zegary?
Bardzo mi miło w takim razie.
No, nie wiem, nie wiem na sto procent, ale tak podejrzewam.
Na bazie tego licznika, co tutaj jest włożony, zrobiłem właśnie też szybko pokazówkę, jak to działa. Bo on generalnie działa, tylko no, przez problemy techniczne niestety Arduino albo płytka odpowiadająca za tłumaczenie danych z komputera na, na licznik, no niestety się uszkodziło któreś z tych dwóch rzeczy i niestety liczniki dzisiaj nie, nie działają po prostu.
Zawsze jak to jest, jak chcecie coś komuś pokazać, to nigdy jak na złość nie działa. Duchy w maszynach.
W ogóle Łukasz tutaj mówił, żeby być wyrozumiałym w stosunku do Marcina, bo jest stres i tak dalej. Dupa tam, zero wyrozumiałości. Ten typ nagrywa na YouTubie tak naprawdę dłużej niż my wszyscy tak naprawdę, bo jakieś dziesięć lat temu już my cię wystalkowaliśmy, że wrzucałeś filmy. To jest wcześniej niż ja zacząłem, wcześniej chyba niż Łukasz.
Albo blisko.
dwa tysiące dziewiąty.
Albo blisko <laughs> i pewnie też wcześniej niż Stilgar, także tutaj jest stary YouTube'owy wyga tak naprawdę.
No nic się nie ukryje w internecie, nic.
A.
<laughs> Tak, nagrywałem, ale to nie były jakieś tam mocno dochodowe, że tak powiem, pod względem wyświetleń e, pro, propozycje. Najbardziej ten boom wyskoczył w momencie, jak zacząłem nagrywać rzeczy dookołolicznikowe i symulatorowe.
Dobra, z jakiej fury tutaj jest fotel?
Ford Mondeo.
Okej, wszystko z Forda.
Zaczęło się od tego, że kolega chciał wyrzucić tą uszkodzoną deskę, po prostu jakaś powypadkowa, coś takiego, były wystrzelone poduszki i zapytał się mnie, bo wiedział, że tam z różnymi tam elektronicznymi rzeczami się bawię, czy nie chcę sobie wziąć za darmo do właśnie podziałania sobie, spróbowania swoich sił, zbudowania czegoś takiego. I tak się zaczęło. Od samej deski, później doszła kierownica, doszedł fotel. Kolumna kierownicza jest Ford, ale baza kierownicy to jest przerobiony Logitech D F G T.
I ja bym tutaj chciał mocno spropsować, bo wiecie, czasami ktoś wydaje jakieś tam dziesiątki tysięcy, mówi, a żeby to się fajnie jeździło, to muszę wydać tam tysiące na kierownicę, fotel, nie wiadomo co. A tu jest fajny przykład, że jak jesteście wystarczająco zaparci, możecie sobie sami coś ogarnąć w domowym zaciszu i wygląda to naprawdę super i ma to swój klimat, urok i jest przede wszystkim wasze. I za to chciałem Marcina spropsować, bo to naprawdę super wygląda.
Mam do ciebie kilka pytań odnośnie komputera, ale interesuje mnie również to, co jest na tamtej półce. Jakie dżemy masz na wymianę na ten nowy komp? Bo coś bym, jakieś, jakieś zaprawy musimy, te, musimy, musimy przejąć tutaj.
Mogę wam dać wiśniowy, świeżutki robiony.
A jest jakaś nalewka?
Nalewki nie.
<laughs> Na pewno jest.
To poza, poza kamerą.
Gdzieś tutaj, ale to... <laughs>
Plan jest następujący, przynajmniej na sam początek. To małe biureczko na razie stąd wywalamy. Ten cały świetny zestaw popychamy do tyłu, możliwie jak najbardziej do ściany i teoretycznie, jak się uda, nowe biurko, nowe stanowisko damy gdzieś tutaj. Więc będzie połączenie nowoczesności z poprzednim sprzętem.
Stilgar, dekorator wnętrz się okazało. Nie tylko ostrzy noże, nie tylko zna się na monitorach, telewizorach, komputerach, a jeszcze dekorata, dekoracja wnętrz.
Dzisiaj będę miał okazję się spełnić, tak więc czas zacząć robotę.
To możecie iść już zacząć nosić te kartony, a ja tu mam jeszcze parę pytań, wiecie? <laughs> Tak serio, co tam masz w swoim pececie, jakie części?
Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset, G T X dziesięć siedemdziesiąt od Gigabyte'a, płyta Asus R O G B pięćset pięćdziesiąt i szesnaście giga ramu.
No to całkiem spoko zestawik, ale myślę, że to, co dzisiaj będziesz miał od nas, to ciutkę, ciutkę wydajniejsze, un poco.
Myślę, że G T A sześć na minimalnych pójdzie.
Myślę, że tak.
Na zdjęciach wydawało mi się, że tutaj wszystko będzie tu, w środku. Chyba tak jakoś to było na zdjęciach pokazane, że komputer jest tam. Czy było zdjęcie, które ukazuje, że komputer jednak jest na tym Jakby benchu, ja myślałem, że to jest obudowa.
Mogło troszeczkę zdjęcie wprowadzić w błąd. Tak jak jest, tak też było na zdjęciu. W środku jest schowany zasilacz, ten wentylator, co pracuje na boku, chłodzi dyski, żeby nie miały za ciepło, a reszta na wierzchu.
Pokazał na zdjęciach tak, żeby dobrze wyglądało, <laughs> a to, co jest troszkę nie po myśli naszej, jest tutaj z tyłu za tymi wentylatorami. Ale nie, naprawdę świetna konstrukcja, chyba trzeba zacząć coś nosić, tak jak Łukasz mówił. Mamy prezenty, czuję się troszkę jak święty Mikołaj. Mamy zasilacz Power Zone, mamy słuchaweczki. Najważniejsza rzecz i najcięższa jednocześnie, więc ja ją tylko wyjmę z samochodu, a do środka wniesie ją już Marcin. O, to przekazuję ci ten komputer.
Dziękuję.
Chłopaki tam nagrywają przebitki, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tracić czasu, tylko poskładamy biurko i monitor, także lecimy. Tomek mówi, że minuta trzydzieści i będzie miał złożony monitor.
To co, zaczynamy?
<laughs>
Panie, ale ten nożyk to trzeba naostrzyć.
No to mi możesz naostrzyć. <laughs> Nie no dobra, nie śpiesz się, żartujemy.
No i proszę bardzo. Ile zajęło?
pięćdziesiąt pięć sekund.
Ilu informatyków potrzeba, żeby złożyć krzesło?
Pięciu przynajmniej.
Tylko ja jestem ten, co chodzi z instrukcjami. Masz, dokształć się trochę.
No dobrze jest przecież, dobrze robię. Nie? To ma być na prąd, nie?
Tak, tak, chłopaki dobrze robią.
Siema, jak tam idzie praca?
Dzień dobry. Coraz lepiej.
Dokręcam śrubę, wiesz? Dokręcam.
Ilu inżynierów potrzeba, żeby skręcić fotel?
Pięciu. Ten sam żart powiedzieliśmy jakieś sześćdziesiąt pięć sekund temu.
A. <laughs>
Ale, ale to będzie prawa, to nie jest lewo, bo ty masz na drugą stronę krzesło.
Nie, no to jest lewa.
Nie, to jest prawa.
To jest lewa.
Nie, bo patrz. Jak odwrócisz, to to jest prawa.
Zależy, z której strony patrzę. Działa.
Stilgar, a ja mam takie pytanie do ciebie, bo ty się pochwaliłeś, że ty driftingujesz trochę.
No. No, podstawowe jakieś tam rzeczy takie.
Mam dla ciebie challenge.
No.
Drifting Fordem Transitem w Forzie Horizon cztery.
O kurde, ale to... Jestem przyzwyczajony do tak stuningowanych aut, że one same driftują. Nie ma szans takim autem. Znaczy ja nie mam szans.
Możemy spróbować mocniejszym autem. Może będzie łatwiej.
Jako naczelny pan Stilgar, który uwielbia sim racing, to muszę powiedzieć, że taki zestaw to jest po prostu czyste złoto. Sama kierownica, sposób połączenia z Logitechem, no to jest po prostu coś wspaniałego. Jakby ja się czuję tutaj po prostu jak dziecko, więc skoro gadamy o sim racingu, powiedz, co to jest.
To jest prototyp, można powiedzieć. Pierwsza moja kierownica, którą <laughs> zrobiłem.
Jak to działało? Normalnie jak to było podłączone.
Tutaj była duża zębatka.
Tak.
W momencie, jak kręciłeś sobie E, Kołem kierownicy tutaj, wychylenie potencjometru
Mhm. I tutaj miałeś wyprowadzone jakby sygnały z potencjometru do pada i mogłeś sobie zmapować.
i pad po prostu wykrywał jako, było podłączone pod lewy joystick, pod sterowanie i sobie po prostu kręciłem.
Nie, no to jest genialne, to jest naprawdę genialne.
Meanwhile.
Takie rzeczy też umiesz składać, czy tylko komputery?
Nie umiem.
No.
Słuchajcie, jest dwanaście śrub C do wkręcenia. Każdy musi trochę wkręcić, bo inaczej się nie liczy. Skończyliśmy biurko. Jaka reakcja? My honest reaction? Yeah!
I tu trzeba będzie zrobić...
Czy to nie przejdzie?
Ale można go zwężyć, nie?
O, chyba już tam dalej nie podjedziemy.
Bardziej się nie da.
Słuchajcie, no tutaj wiadomo, stanowisko stanowiskiem, historia historią, ale tak naprawdę przyjechaliśmy tutaj, bo zobaczyliśmy jedną, ale to obrzydliwą rzecz, czyli najgorszą na świecie mysz gamingową. Bloody. Bleh. Dobra, przymierzamy teraz właściciela nowego setupu do biureczka, zanim je umieścimy, blokując jednocześnie dostęp do podlewania kwiatów. Ale nie dużo.
Biureczko niedużo. Jedno oczko myślę będzie, będzie w porządku.
Tu będzie monitor, tu będą świetne peryferia, gdzieś tutaj będzie komputer. Do roboty.
Dobra, słuchajcie, Marcin wyszedł z pokoju, z Kamilem postawimy kompa i nagramy reakcję jego. Dobra, zapraszamy go. Chodź, chodź, musisz zobaczyć komputer. Karton. Fajna obudowa, nie?
Bardzo ładna.
I uwaga.
O kurczę, ta grafika jest duża.
Tada. Jest bycza.
Jest bycza!
Ja się nie spodziewałem, na zdjęciu ją oglądałem, ale ja się nie spodziewałem, że ona jest tak duża.
Także słuchaj, P C praktycznie najlepsza specyfikacja, jaka da się tu i teraz, więc mamy nadzieję, że wystarczy na trochę.
Wystarczy. Tak jak mówiłem wcześniej, gdzie ta szóstka w minimalnych pociągnie.
Dobra, Marcin, słuchaj, będziesz miał teraz bardzo ważne zadanie. Musisz odpalić kompa. Czyń honory.
Którym to się uruchamia?
Dużym. Po środku.
No ja myślałem, że to jest ukryty port U S B.
<laughs>
Ale kurde, przesycone kolory, no, nie patrzę na to na razie.
Przez, Tomek, musisz skalibrować, musisz profil dobry ustawić.
Dobrze, tutaj zanim zaczniemy, bo to są rzeczy ważne i ważniejsze, prawda? Monitor jest najważniejszy, więc musimy wejść w ustawienia. Monitor jest świetny, ale fabrycznie jest ustawiony na opcję Eco, którego my nie chcemy tutaj, prawda? Więc wchodzimy sobie na S R G B i to tak naprawdę wszystko, ponieważ tryby S R G B w takich nowych monitorach, nowych O L E D-ach wypadają bardzo dobrze, więc mamy od razu o wiele lepsze przekłamanie barw.
Tacy profesjonalista, a nie ściągnął foliki.
A z foliką, z foliką kalibruję ekran, nie?
No właśnie.
Patrz, to jest... Nie? On se tam wymądrza się takie ustawienia, będzie lepiej.
Tak.
Tak dziwnie się teraz czuję, tak wszyscy dookoła mnie.
I jak, słuchaj, jak ci się podoba twój nowy komputer? Dociera jeszcze, czy, czy jeszcze nie?
Pomału.
Pomału.
Została nam jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli zmiana tapety. Więc wpisz proszę w Google teraz osiem K Forest i tu kliknij teraz pobierz, ustaw jako tak i jako tło. No i wyłącz. No i ja już tutaj zrobiłem wszystko, co musiałem, tak więc do zobaczenia.
Mi zapachniało e, sosenkami.
<laughs> No.
A ja myślę, że Marcin musi odpalić Cyberpunka na maksymalnych ustawieniach i zobaczyć, jak to wygląda.
Na nic innego nie czekałem.
I pa, i teraz robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze ci damy, patrz, generowanie klatek, ten damy ci D L S S-a, chłopie, wszystko, transformator. dwieście pięćdziesiąt sześć klatek, będzie chyba git z ray tracingiem na overdrive.
Jak się gra?
Te słuchawki mają dobre wygłuszenie i chyba właśnie potwierdziło się, że działają.
Chyba tak, faktycznie, no.
Coś mówicie? Praktycznie całe otoczenie czuję, jakbym był naprawdę w środku. Bardzo zadowolony jestem z tego zestawu. Szczerze nie wiem, co powiedzieć. Jestem w ciężkim szoku. Miło było, możecie się pakować. <laughs>
Tak więc co my tutaj w ogóle mamy? Biurko, fotel Genesisa. Jeśli chodzi o zestaw peryferiów, kultowy, legendarny, bezpieczny, ponieważ wiele osób po prostu to lubi, czyli bezprzewodowy, pełny zestaw Logitecha wraz z PowerPlayem, więc myszki nawet nie trzeba ładować, bo ładuje się sama. No i oczywiście dla mnie osobiście najważniejsze, bo tym się zajmuję, czyli monitor trzysta sześćdziesiąt herców, Q D O L E D, tysiąc czterysta czterdzieści p, czego chcieć tak naprawdę więcej.
A w ogóle, drodzy widzowie i uczestnicy być może przyszłych edycji Pimpa, mam dla was taką dosyć ważną informację. Słuchajcie, otóż Marcin w ogóle nie wierzył tutaj w siebie, w swoje stanowisko, w swoje zgłoszenie i nie chciał się zgłosić i dopiero jego ukochana, jego narzeczona namówiła go i tak troszkę rzutem na taśmę ostatniego dnia po powrocie z pracy zgłosił się i co? I było warto, nie?
Było warto, bardzo. Patrząc na ten komputer, na to całe stanowisko, jestem w szoku po prostu, że wybraliście właśnie mnie. Ja do samego końca nie wierzyłem, że, że wygram. Nie chciałem w ogóle składać tego wniosku. A, złoży, złoży pewnie kilka tysięcy osób, gdzież ja wygram z takim niedokończonym, z krzywym kokpitem. Przyszły wyniki i praktycznie padłem na ziemię.
Czyli słuchaj, musisz podziękować no, sobie za to, że faktycznie kawał stanowiska tutaj odwaliłeś i zgłoszenia, ale również swojej narzeczonej, która tutaj dużą rolę odegrała jednak w tym, żeby cię troszeczkę popchnąć i żebyś wziął jednak udział. Także słuchajcie, to jest ważna informacja bardzo. Wierzcie w siebie, wierzcie w swoje możliwości, ale to już w następnych edycjach Pimpa. Chcielibyśmy w tym momencie podziękować jeszcze bardzo serdecznie wszystkim, którzy brali udział w naszej zabawie i no, to wy stworzyliście ten konkurs tak naprawdę i przy okazji jeszcze podziękowania dla naszych sponsorów, a są nimi firmy Logitech, Samsung, Gigabyte, Aorus, Kingston Fury, Be Quiet, Genesis i A M D. Takie dni jak dzisiaj sprawiają, że wiem, że robimy coś dobrego naprawdę i fajnie jest pracować tutaj w tym YouTube'owym naszym sektorze. I przekażę teraz do kolegów mikrofon.
Ale czemu?
Nie wiem. <laughs>
Tak więc wyglądała tegoroczna edycja Pimp My P C. Mamy nadzieję, że to nie ostatni tego typu odcinek i mamy też nadzieję, że i również Wam dostarczył on rozrywki. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, BIOS!